Witam serdecznie pięknych widzów ten piękny dzień 13 marca. Tak naprawdę piękny, choć deszczowy u mnie, nie wiem jak u was. Natomiast, drodzy przyjaciele, dalej mamy set 13, pomimo faktu, że zbliża się do końca. Natomiast domyślam się, że są jeszcze jakieś osoby, które wbijają dywizję, dlatego też trzeba jeszcze coś nagrać.
Those who judge themselves.
Moi przyjaciele, w tym patchu według predykcji challengerowych dominują chembarony. Oczywiście chembarony zagrane dobrze. Muszę tutaj wybrać jakiś artefakt. Ja tutaj jeszcze nie wiedziałem, czy będę to grał, więc sprawdziłem, ponieważ gdyby tu był na przykład Sniper's Focus, to wolałbym nagrać wtedy Nocturne dla was, który też jest teraz bardzo silny. Kliknąłem jednak Anima Visage, ponieważ przedmiot na tanka zawsze się przyda. Bez względu jaką kompozycję grasz, to jednak się przyda.
Those who judge condemn.
Także chembarony w trzech wariacjach bardzo dobre. Mam tutaj na myśli klasyczka, czyli po prostu rozbity bank. Mam tutaj na myśli kompozycję pod Heimera i Chembaronów, która jest ciekawa, ale no jeszcze nie miałem okazji nagrać. I kompozycję, którą teraz próbuję nagrać tutaj, czyli Chembarony pod boskiego Jolero, czyli pod Smeecha. Jaki jest cel tej kompozycji? Przede wszystkim chcemy to grać, jeśli możemy otworzyć Chembaronem, albo jeśli tego Chembarona możemy aktywować w miarę szybko. Ja w tej chwili mam tylko Renatę tutaj, także no raczej tego jeszcze nie aktywuję, ale widzę augment, który jest do ambusherów. Smeech jest ambusherem, czyli boski Jolero. Dlatego też stwierdzam, że dobra, spróbujemy. No i w tym momencie mam tutaj tak, dwójeczkę, czyli ulepszoną jednostkę. Mogę dołożyć sobie jeszcze front w postaci Watchera, ale muszę coś sprzedać. Więc ostatecznie decyduję się na to, żeby sprzedać powder. Ponieważ wychodzę z założenia, że i tak ją znajdę, dokładam Watchera, ubieram mojego najmocniejszego tanka, ubieram mojego najmocniejszego DPS-a w to, co tam czuję, że mogę ubierać. Nie chcę też łączyć tych przedmiotów, gdyż docelowo no jednak celuję w przedmioty na boskiego Jolera. Zaznaczyłem sobie oczywiście, żeby gierka podpowiadała mi jednostki i ruszam. Jak działa ten augment? Ten augment sprawia, że ambusherzy mają szansę na to, że podczas zabójstwa wyrzucą wam nagrodę. Nagroda to mogą być pieniążki, nagrody to mogą być czempioni, mogą to być też przedmioty.
One less person to deal with.
Im większą mamy szansę na kryta, tym te nagrody są lepsze. No i tutaj pojawia się pewien konflikt, ponieważ my na początku chcielibyśmy mieć jak najwięcej chembaronów, ale im więcej mamy ambusherów, tym większa szansa na nagrody.
Natomiast celem tego wariantu z chembaronami jest przede wszystkim znalezienie dwóch przedmiotów. Oczywiście możemy też ubrać inne przedmioty, które też się nadają. Ale przede wszystkim chcielibyśmy znaleźć taki kwiatek, który ubieramy na Reni, która będzie stała z przodu. Oraz chcielibyśmy znaleźć taką piłę mechaniczną na zielonym tle, którą założymy naszemu Smeechowi. Piła mechaniczna w skrócie sprawia, że jeśli jednostka, którą bijemy, ma poniżej jakiegoś tam punktu zdrowia, to od razu umiera. A przedmiot z kwiatuszkiem daje nam po prostu duże ilości tarczy, nam oraz jednostkom, które mają mało zdrowia. Także jest to przedmiot, który też, jeśli dobrze kojarzę, ratuje nam Smeecha. Także oba te przedmioty są bardzo wskazane. Więc tak, chcielibyśmy po prostu tych punktów chembaronowych nabić tak z 200, z 300, żeby te przedmioty rozbić. Ja zaraz wam wyjaśnię, jak działa w ogóle chembaron. Dla przypomnienia, może nie wszyscy wiedzą, może nie wszyscy pamiętają, także zaraz o tym powiem. W sumie to powiem o tym teraz, bo myślałem, czy nie powiedzieć najpierw czegoś innego, ale pogubiłem się w moich myślach. A tutaj, jak widzicie, gram po prostu najmocniejszy stół. Czyli skoro mam dwie wygrane z rzędu, to wzmacniam ten stół, dążę do tego, żeby ta seria wygranych się utrzymała. Może po drodze znajdę Chembarona i wtedy będę mógł to obrócić w serię przegranych. No i to sprowadza się teraz do tego, jak działają chembarony i dlaczego w ogóle seria przegranych. Więc kiedy mamy aktywne chembarony, to, <laughs> przepraszam bardzo, zbieramy takie punkciki. Musiałem się wykasać, wybaczcie. Punkty te dostajemy za wygrywanie lub przegrywanie z graczami. Normalnie punktów dostajemy tyle, ile pokazuje nam po lewej stronie na tym ta cecha. Czyli załóżmy 15, 15, 20 i ileś tam. W zależności od poziomu tej cechy.
Violence is so.
Ale jeśli mamy serię przegranych 3 lub więcej, to tych punktów dostajemy więcej. Także dlatego ta seria przegranych jest taka tutaj wskazana. Przypominam też, że z łopatki nie da się zrobić chembaronów, więc my tutaj chcielibyśmy wziąć Reni, ponieważ jest ona chembaronem. W idealnym scenariuszu mielibyśmy już 3 chembarony i na tym kole dobieralibyśmy czwartego. Ale to jest oczywiście idealny scenariusz, który ma raczej małe szanse, żeby się wydarzyć, zwłaszcza kiedy forsuję to pod filmik.
Natomiast dostałem trzeciego Chembarona, mam 100 HP i teraz chciałbym przekręcić to w serię przegranych. Dlatego też decyduję się osłabić mój stół. Wrzucam Reni, wrzucam Singeda i wrzucam Renatę. Jednostki, których używałem, oczywiście sprzedaję, ponieważ w tym momencie budowanie ekonomii jest dla mnie najważniejsze. Ubieram sobie Reni w jakieś tam przedmioty, żeby wystała trochę dłużej, albowiem zależy mi na tym, żeby coś tam pozabijać podczas tych moich przegrywań. Podczas tych moich przegranych tak naprawdę. Bo jakoś tak dziwnie brzmi przegrywań. Co to w ogóle za słowo jest? No i dobra. Coś tam zabiłem. No i w tym momencie tak naprawdę przełączamy się na taki dosyć prosty tryb w obsłudze, czyli po prostu przegrywamy. To znaczy, ja wiem, że tutaj wygrałem, ale prawdopodobnie zaraz przegram tym stołem. Także <laughs> tak. Śmiesznie się to zaczęło, bo mówię właśnie, że chcę przegrywać, a tutaj jeszcze jedną rundę wygrałem. Ale pamiętajmy, że ta runda wygrana, ona wcale nie jest jakaś tragiczna, bo ona w tym momencie dała nam 15 punktów. To zawsze są punkty zdobyte za darmo, ponieważ są to punkty zdobyte bez utraty zdrowia. Także super sprawa. No i dobra. Czekamy więc na kolejnego przeciwnika i czekamy więc na ekonomię. Co takiego mógłbym wam powiedzieć jeszcze na temat tej kompozycji, kurczę? Bo mamy teraz troszkę czasu, żeby sobie jeszcze pogadać, bo dużo się tutaj dziać teraz nie będzie. Na przykład mogę wam powiedzieć, że ja osobiście wolę klasyczny wariant boskiego Jolero, czyli ten, który grało się pod Garena i ten bez przedmiotów chemtechowych. Wydaje mi się to dosyć ciężkie do wykręcenia i no nie wiem, dosyć ryzykowne po prostu, dosyć ryzykowne. Natomiast ten wariant też chciałem wam pokazać, no bo czemu nie? Warto, żebyście mieli świadomość, że coś takiego też istnieje. No i tutaj mamy 28. Chciałoby się dobić 30 w jakiś sposób. Sprzedałem Kamilkę. No to była jej kopia, więc jakby luz. I właśnie to jest abstrakcja tej sytuacji, że ja w tym momencie mam augment pod ambusherów, ale kompletnie go nie wykorzystuję. Natomiast muszę powiedzieć, że nie ma w tym nic złego. Wszystko zostanie wykorzystane potem. Nie musimy tego farmić już teraz.
Więc mój plan jest prosty. Przegrywać, jeśli będę w stanie, jak najwięcej, nabić tych chembaronów, a potem, kiedy już dupa zacznie się palić, to spróbować przekręcić ten stół w stół z ambusherami. Oczywiście z domieszką chembaronów w tym układzie, ponieważ pokazujemy ten drugi wariant, dlatego też 3 chembaron zostaje na stole. Co takiego będzie w tych chembaronach? No będzie to oczywiście boski Jolero, będzie to oczywiście Reni i będzie to... No właśnie, co to będzie jeszcze? <clears throat> Czego mi brakuje w tej układance? To będzie Singed. No tak, to będzie Singed. Będzie to Singed głównie też dlatego, że łączy się z Lorisem. I teraz zastanawiam się, kurczę... Dobra, zaraz powiem, nad czym się zastanawiam. Zobaczcie. Mamy tutaj Pandora's Items i ten konkretny augment sprawia, że granie Chembaronów robi się ciekawsze. Ponieważ my nie musimy już rozbijać tak dużej nagrody, możemy rozbić mniejszą, wziąć jakiekolwiek przedmioty chembaronowe, a potem przekręcić je w te chembaronowe przedmioty, które nas interesują. Także to troszkę tutaj ułatwia ten cały proces. Ja w tym momencie stwierdzam, że złożę jakiś przedmiot na Jolero, gdyż no, ten stół i tak jest jakiś słaby. Czuję, że i tak będę przegrywał, także mogę sobie na to pozwolić. Dobra, i teraz miałem powiedzieć, nad czym się zastanawiam, więc powiem. Zastanawiam się nad tym, czy czasem w tej grze nie popełniłem takiego błędu potem, na koniec, że sprzedałem Singeda. Wydaje mi się, że mogło tak być. No dobra, no i co? Zbieramy sobie tą ekonomię, wbijamy sobie nadwyżki levele i czekamy na większą ilość chembaronów. Piąstkę jeszcze sobie tutaj umieszczam, stwierdziłem, że czemu nie. W końcu mam Pandora's Items i chciałbym to po prostu zachować. Także w standardzie przedmioty na Jolero to Hand of Justice, czyli ręka sprawiedliwości. Robimy ją oczywiście z piąstki oraz łezki. Krwiopijca, czyli miecz plus płaszcz. Oraz coś tam Tytana, Titan's Resolve, nie wiem, jak oni to przetłumaczyli. Zbroja plus łuk. Także Tytana, jak już widzicie, mam. Grzeje się jak na razie na ręce, na Reni, a Hand of Justice oraz Bloodthirstera <clears throat> jeszcze będziemy robić.
Ogólnie zbieram się do tego, żeby przejść na polską wersję TFT, jak już będzie 14 set oficjalnie na serwerach. Podczas testów PB oczywiście nie będę tego w stanie zrobić, ponieważ podczas testów polskiej wersji nie ma. Ale zbieram się do tego, żeby też troszkę wam ułatwić odbieranie tych materiałów. Natomiast tutaj na kole wzięliśmy Jolera. Dobra, nie wiem wreszcie, czy wspominałem, jak wyglądałby idealny scenariusz tej sytuacji. Chyba wspominałem. Nie wiem, kurczę, już sam, już zgłupiałem. Natomiast tak, rozpoczęcie z trzema chembaronami i na pierwszym kole dobranie czwartego. To jest idealny scenariusz. No i tutaj mam dylemat, ale postanawiam iść dalej. Dlatego, że zaoferowano mi tylko jeden przedmiot chembaronowy, a ja docelowo chciałbym mieć ich dwa chociaż. Daję sobie tutaj Bloodthirstera. Na słabej jednostce tak naprawdę. Morgana raczej nie jest jednostką, która jest w stanie to dobrze wykorzystać. Ale pamiętajmy, że ja dalej tutaj mam serię przegranych, która właśnie teraz się kończy, ponieważ chłopek ma naprawdę no słaby stół. Do dupy ten stół ma. Także nasza seria przegranych się kończy, ale to nie ma znaczenia. Byleby dobić do 200 punktów, rozbić to, żeby zdobyć dwa przedmioty chemtechowe i je przekręcać.
Those who judge condemn themselves.
Wiadomo, Pandora's Items daje mi ten komfort, że mogę szukać przedmiotu, który mnie interesuje, co z pewnością bardzo ułatwia cały zamysł. Ale pamiętajmy, że to dalej jest RNG, czyli mamy tutaj czynnik losowości. No i w związku z tym możemy tak naprawdę rolować je w nieskończoność, jeśli będziemy mieć dużego niefarta. Ciekaw jestem, czy oni wbudowali jakiś mechanizm, który zapobiega temu, że na przykład jak za długo nie ma jakiegoś przedmiotu, to wreszcie się trafia, bo jest większa szansa, czy coś w tym stylu. Choć tak naprawdę wątpię, ale no nie programowałem tej gry, więc nie wiem. Może tak to działa. No dobra. Także nasza piękna drużyna coś tam zabija i wydaje mi się, że nawet wygramy tutaj. Wszystko na to wskazuje. No jak widać, Reni <clears throat> potrafi tankować. Ja cały czas tak czekam, aż mi się trafi augment pod Reni Carry i ostatnio nawet mi się wreszcie trafi na streamie. Ale w takim momencie, że nie byłem w stanie go wziąć. Boski Jolerson. To wreszcie jest on. My jesteśmy na poziomie 7, więc możemy sobie slow rollować, czyli kręcić sklepem na nadwyżce 50 sztuk złota.
Dlaczego akurat tam? A mianowicie dlaczego akurat na tej nadwyżce? Ponieważ mam wystarczająco dużo punktów zdrowia, żeby móc sobie na to pozwolić. Sytuacja nie jest na tyle dramatyczna, żebym musiał zanurkować z tą ekonomią. Więc właśnie tak robię. Właśnie tak czynię. Dobra, jest Jolero znowu. No i mamy Hand of Justice. Skleiłem sobie te przedmioty już tutaj na tego Jolero. No bo <clears throat> wygraliśmy dwa razy pod rząd, więc w tym momencie ten stół chcielibyśmy, żeby był jak najmocniejszy tak naprawdę, żeby jednak wygrywać. Wygrywaniem też możemy sobie dobić te punkty. Także let's go. No i w tym momencie <clears throat> też zaczynamy stakować nasz pierwszy augment. Zakładając oczywiście, że będziemy w stanie zabijać. Chłopek się tutaj pięknie sklampował i wygląda na to, że Konmaf po prostu nas wyjaśni. Co oznacza sklampować się? To jest zrobić taką zbitkę jednostek, taką kulkę. Czyli po prostu klampujesz się w rogu, czyli wszystko tak do rogu wpierdzielasz taką kulkę. To jest właśnie takie klampowanie się. Także mam nadzieję, że poszerzyłem wasz słownik TFT o kolejny termin. Tymczasem mamy trifecta, więc sprawdzam, ile mam trójek. Docelowo mam 3, więc trifecta może tutaj pięknie zagrać. Więc stwierdziłem, że biorę. Dobra. Zbiera się ten Jolero.
Get in the way.
Ja stwierdziłem, że muszę zamienić tego wizjonera na kogoś innego, gdyż jest trójką, a nie chciałbym zaburzyć augmentu, który właśnie wziąłem. Augment ten sprawia, że 3 czempiony za 3 złota na moim stole dostają statystyki. Więc gdybym miał 4 czempiony, to mogłoby się tak zdarzyć, że te czempiony, których nie chcę, żeby te statystyki dostały, że je dostaną, zamiast po prostu czempionów, które chciałem. No wiecie, o co chodzi. Dobra, ciśniemy to dalej. Ciśniemy to sobie dalej i co? No boski Jolero szaleje. Rozszalały chłopek. Coś tam wyfarmił. Nagrody też się już jakieś pokazują. No dobra, kolejny ambusher oczywiście kupowany. No i w tym momencie chembaron dokładany, gdyż to będzie szybsze stakowanie. Jolero się pięknie trafia. Na razie jest dobrze.
Mamy też tutaj Ekko, także no tych ambusherów jest sporo. Ja tu się zastanawiałem, czy nie wrzucić tego Ekko. Szczerze mówiąc, chyba powinienem go wrzucić. Owszem, tracę Enforcera, ale ten Enforcer mi nawet dużo tutaj nie daje. No a Ekko to jednak jest Ekko. To jest postać, która może tak naprawdę wyfarmić dodatkowe nagrody z tego augmentu pierwszego. Także jest to z pewnością świetna opcja. No i dobra. 52 punkty zdrowia. Zbliżamy się do tych 200 punktów na Chembaronie. No i tutaj widzimy Jinx. Oczywiście chciałem ją tutaj podebrać, gdyż jest ona tym ambusherem, którego najciężej się zdobywa. Ale niestety nie udało się. Dlatego też mam na oku tego Jolero, który tam z piąstką zasuwa. Też się nie udało, dlatego biorę najdroższą jednostkę z koła, gdyż komponent i tak mogę sobie losować przy pomocy Pandory. Bierzemy sobie Reni, piąstka oraz pasek. Zrobiliśmy Guard Breaker. Ten przedmiot, a raczej te przedmioty, które ma właśnie Renata teraz na sobie, docelowo mają trafić na Ekko. Do tych dwóch przedmiotów chciałbym jeszcze dobrać Rabadona w takim idealnym scenariuszu. Jeweled Gauntlet, czyli różdżka plus piąstka, też zdałyby egzamin. No i tutaj jest potężny stolik z Violetką. Co ciekawe, dam wam taki spoiler, że ta Violet będzie miała 4 gwiazdy. Także bardzo nieprzyjemna sprawa. Bardzo niewygodna sytuacja. Tutaj kręcimy i trafiam bardzo szybko Infectious Anomaly. I to jest podobno jeden z lepszych augmentów na Jolero obecnie. Jeśli miałbym podać jakieś alternatywy, to jeszcze jest niewidzialność oraz ostatnia szansa. Tutaj mamy takie dwa przedmioty. Stwierdziłem, że kurczę, Voltaic Saber ma wykradanie życia. Może by to przetestować na Jolero? Także stwierdziłem, że wezmę. Ten drugi będę kręcił, a ten pierwszy przetestujemy. Więc położyłem to w taki sposób.
Stwierdziłem, że to będzie Bloodthirster oprócz tego, choć chyba Hand of Justice byłby lepszą opcją tutaj jako ten drugi leczący przedmiot. Kręcimy dalej. Ogólnie jeśli chodzi o Renni, to muszę przyznać, że to jest jedna chyba z najłatwiejszych trójek, które można zrobić na 3 gwiazdki. Mam tutaj na myśli jednostki za 3 złota. Kontest na tę jednostkę jest tak rzadki. Aha, no i jako kontest mam na myśli, jak to po polsku powiedzieć? Nie rywalizacja, tylko no, częstotliwość podbierania przez przeciwników. To, jak mocno ci zabierają daną jednostkę. Kurczę, nie mogę słów znaleźć. Wybaczcie mi. No dobra, tutaj nie mieliśmy szczęścia w tych sklepach, ale tragedii nie ma. Jolero dalej może się tutaj ulepszyć na trójeczkę. Tristanka się trafia i jest też Renata, ale Renaty no nie zbieramy, bo bez tego Chembarona i tak chcemy wyjść. Dobra, tutaj cokolwiek. No i jak widzicie, nie miałem szczęścia, jeśli chodzi o losowanie tych chembaronowych przedmiotów. Nie byłem w stanie znaleźć ani tego, ani tego. Mam na myśli te dwa przedmioty, których szukam docelowo, czyli tego kwiatuszka oraz tej piły mechanicznej. Więc ja tutaj będę musiał no jakoś sobie radzić. Natomiast informacje poszły w eter. Usłyszeliście to i to jest ważne. Wy już będziecie wiedzieli, o co chodzi w tej kompozycji. No i ten Jolero na tych przedmiotach, kurczę, taki lekko czerstwy się wydaje. Ale jakoś sobie radzi. Dobra, kręcimy dalej i trafiamy Ren. Stwierdzam, że zejdę do 33, może ulepszę też Jolero, z tego względu, że brakuje jednej sztuki. Próbuję więc i nie trafiam. Niestety, niestety, jest jak jest.
Dobra. Także lecimy sobie dalej z chłopeczkiem. No to jest ten chłopeczek, który będzie miał czterogwiazdkową Violet. Ja nie wiem, czy ona już nie jest czterogwiazdkowa. Nie wiem, ile tych rund minęło. Może zaraz zobaczymy. Jeszcze ma 3 gwiazdki. Ale gościu tam naprawdę miał idealny spot pod tę kompozycję, którą zagrał. Coś tutaj jeszcze robimy. I wreszcie jest i on. Boski Jolerson. No dobra. Spełniliśmy tutaj minimum poziomu 7, czyli mamy Jolero trójkę oraz Reni trójkę. No i w tym momencie <clears throat> będziemy chcieli powoli wychodzić z tych chembaronów, choć tak naprawdę ja jestem blisko setki punktów, więc stwierdziłem, że może jeszcze uda mi się dostakować, aby być może wreszcie trafić te przedmioty, których szukam. Żałuję, że nie kręciłem obu przedmiotów na Pandorze. Jednak ten Hand of Justice, Bloodthirster chyba w pełni wystarczyły. No a piła mechaniczna jest dużo lepsza. Ten kwiatek też jest bardzo mocny. No i pojechany zostałem tutaj. Irelka trójka spokojnie wytankowała to, co zaproponowali. Ale jesteśmy w top 3. Także wynik i tak jest nie zgorszy. Całkiem niezły, całkiem niezły. No i dobra. Także co, no teraz mamy 95, 14 punktów zdrowia, więc no to będzie hazard z mojej strony, jeśli będę chciał to rozbić. Dokładam eko, chcę go ubrać, żeby zwiększyć swoje szanse na wygraną. Także dostaję te przedmioty. Ok, tutaj stwierdziłem, że przejdę na klasyczny build, bo przestałem wierzyć w ten miecz, ten czerwony. Choć wydaje mi się, że mimo wszystko to było troszkę lepsze niż ten klasyczny, delikatnie. No zobaczcie, jak ja tutaj dostaję w cyc. Jolero biedny walczy, ale ta Violet to go tak gnębi.
Także została sama Violetka, która ostatecznie zwyciężyła tutaj. To ciężko ją pokonać, naprawdę. Potężna jest. Ale mamy 3 punkty zdrowia, więc mamy szansę teraz zrobić przejście na ambusherów. Tutaj niestety nie ma ani jednego przedmiotu, którego szukałem. I teraz możemy sobie zrobić pivota, czyli przejście w inną wersję tej kompozycji. Jeszcze trafiamy Jinx, także to też fajnie się trafiło. A zobaczymy, czy tego Singeda gdzieś zgubiłem. Jak na razie jest na stole, więc chyba było ok. Stwierdziłem, że ustawię się z lewej strony. Rozdałem jeszcze resztki, bo stwierdziłem, że no kurczę, walczę o życie. I tutaj jest Violet, czwóreczka znowu, która niestety daje mi w cyba. Także tak wygląda ta kompozycja, tak wygląda zamysł. Nie zrobiłem tej idealnej wersji, ale wy możecie. Dzięki, że jesteście. Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego dobrego. Zapraszam dzisiaj na streama o 17:00. Całuję w cyc!